Dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Wykreuj Swoje Życie. W dzisiejszym filmie wyjaśnię, jak to jest, kiedy podczas procesu manifestacji czujemy jakieś bardzo negatywne emocje, czujemy się źle, czujemy się załamani i tak dalej. Jak to wpływa na nasz proces manifestacji, czy wtedy dostaniemy swoje pragnienie, czy nie dostaniemy swoje pragnienie. Także dzisiaj wszystko na ten temat, ale zanim zacznę, chciałabym Was serdecznie powitać na naszym kanale Wykreuj Swoje Życie, które prowadzę razem z Basią. I na tym kanale uczymy Was, jak manifestować swoje pragnienia właśnie według prawa założenia. Również zapraszamy Was na naszą stronę www.wykreujswojezycie.pl bez polskich znaków, gdzie możecie zamówić u nas konsultacje, mentoring, kursy, wykłady i tak dalej, jeśli potrzebujecie więcej wiedzy, a nowe osoby, które chcą zapoznać się z wiedzą, zwłaszcza podstawową na temat prawa założenia, zapraszamy do naszych najstarszych filmów. W playliście znajdziecie właśnie takie podstawowe filmy na temat prawa założenia, także jeśli Was interesuje temat, serdecznie zapraszamy. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, do komentowania, na naszą stronę internetową, na naszego Facebooka Wykreuj Swoje Życie, TikToka, wszystko o tej samej nazwie. Przechodząc do tematu. Bardzo często, bardzo często mamy od Was pytania typu, czy kiedy ja jestem załamana, bo coś się podziało w 3D, czy załamany, tak, bo jakaś osoba zrobiła to i po prostu ja popadłam w negatywne emocje, płacz i tak dalej. Czy ja jestem w stanie wymanifestować swoje pragnienie? Słuchajcie, oczywiście, oczywiście. Po pierwsze, nic nie jest w stanie zrujnować waszego pragnienia, waszej manifestacji, chyba że tak założycie. Słuchajcie, to jest prawo założenia. Wszystko wy tworzycie, wy ustalacie reguły. Także to jest po pierwsze. Więc nawet kiedy czujecie się źle, kiedy macie takie sytuacje, które was wyrzucają po prostu z tego pozytywnego podejścia, musicie wiedzieć, że wy nie musicie, nie ma nawet takiej zasady, pomiędzy, że wy tworzycie, że wszystko cały czas, przez cały czas, że musicie być pozytywni, te pozytywne wibracje musicie mieć, jak to się mówiło w prawie założenia. Nie, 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 słuchajcie. Co jest najważniejsze, nawet jeśli czujecie się źle, nawet jeśli chce Wam się płakać, słuchajcie, to jest najważniejsze, żeby nie tłumić tych emocji.
Ponieważ te emocje zostają. Wy macie sobie pozwolić na te emocje, ponieważ tak funkcjonuje nasz organizm ludzki, że kiedy coś się zadzieje i już naciśniemy ten przycisk i wyjdą te negatywne emocje, czyli po prostu poczujemy się źle, to wtedy działają hormony w naszym organizmie i te hormony powodują, że właśnie czujemy się, jak się czujemy, tak? Czyli chce nam się płakać, krzyczeć, jesteśmy totalnie negatywnie do wszystkiego nastawieni. To jest normalne, jesteśmy ludźmi. Nie myślcie sobie, że jeśli zaczynacie właśnie tą ścieżkę takiego rozwoju osobistego, pilnujecie diety mentalnej, manifestujecie już jakieś pragnienia i nagle poczujecie się źle, że ojej, ja coś robię źle. Nie, słuchajcie, to jest całkowicie normalne. My mamy prawo do takich emocji, bo jesteśmy ludźmi, tak? Jesteśmy tą czystą świadomością, ale tą świadomością, która tak naprawdę jest uwięziona w tym naszym ludzkim ciele, które ma takie i nie inne warunki, tak? I tak funkcjonuje nasz umysł, tak funkcjonuje nasze ciało. Także musicie zrozumieć, dajcie sobie pozwolenie na te emocje, jeśli już się tak stanie, że wy to poczujecie, bo coś się podzieje w 3D albo nic się nie dzieje w 3D i popadniecie po prostu w takie załamanie. Jeśli chce wam się płakać, płaczcie, pozwólcie sobie na to. Ale co tutaj, słuchajcie, jest najważniejsze? Po pierwsze, żeby pozwolić wyjść tym emocjom, nie tłumić ich w sobie, a po drugie, żeby nie popaść w spiralę negatywnych myśli. Ponieważ my Wam cały czas powtarzamy, że takie emocje negatywne, czyli kiedy poczujecie się źle, tak? Czyli czujecie w środku po prostu, czuję się źle, nastawiona negatywnie, mam wszystkiego dość, po prostu mam wszystkiego już naprawdę powyżej uszu, chce mi się płakać. To płacz. To po prostu płacz, pozwól sobie, nie tłum tych emocji. Ale pamiętajcie o tym, żeby nie wpadać w spiralę negatywnego myślenia, bo my jesteśmy w stanie nad tym mieć kontrolę. Tylko iluzja, że my nie mamy kontroli nad tym myśleniem. Mimo że nie wierzysz w to, co mówisz, mimo że 3D pokazuje Ci zupełną przeciwność tego, czego chcesz, jeśli tak jest, to Ty masz kontrolę nad swoim umysłem. Więc jeśli czujesz się źle, jeśli to Twoje ego sprowadza Cię do tego starego stanu, to Ty nadal pilnuj swoich myśli, bo Ty nie rujnujesz swojej manifestacji. Rujnujesz ją tylko wtedy, kiedy tak powiesz. Nigdy nie ma sytuacji takiej, tak jak my Wam zawsze mówimy, że okoliczności nie mają znaczenia. Nie ma czegoś takiego, że podzieje się coś w 3D, co może spowodować, że nie dostaniesz swojej manifestacji. Zawsze. Zawsze możesz wymanifestować to, czego chcesz, niezależnie od okoliczności i niezależnie od Twoich emocji właśnie. Ale pamiętajcie o tym, żeby kiedy wpadniecie właśnie w tą taką spiralę tych negatywnych emocji, nadal pilnować diety mentalnej. Mimo że naprawdę czujecie się źle, nawet jeśli macie wątpliwości, nie powtarzaj wtedy, nic się nie dzieje, ja nie potrafię manifestować, wszystko jest przeciwko mnie, to nie działa. Wtedy tworzycie założenia. Wtedy tworzycie założenia. Wy potraficie miesiącami tkwić w takim stanie, nic nie działa, przecież ja afirmuję, no nic nie działa, no nic nie działa, no zobacz. I sami sobie tworzycie nowe założenia i mówicie, że to nie działa. Wy tutaj decydujecie. To jest prawo założenia. To ty decydujesz. Ty tworzysz te założenia. Więc jeśli macie takie założenie, że popadacie w negatywne emocje i wtedy rujnujecie swoją manifestację, to jest tylko wasze założenie. Zawsze możecie dostać swoją manifestację, niezależnie od tego, jak się czujecie, jakie macie emocje. Manifestują nasze myśli, nasz stan, stan świadomości. Więc jeśli poczujesz się źle, pozwól sobie na to, czy to jest kilka godzin, kilka minut, czy nawet kilka dni, ale pamiętaj, pilnuj diety mentalnej, nawet jeśli nie jesteś w stanie wtedy robić technik, czyli wizualizować na przykład, czy afirmować, bo te techniki najczęściej wybieramy, to wtedy nie mów, nie działa, nie mam tego, poddaję się. Słuchajcie, my cały czas manifestujemy, tak naprawdę nie możemy się poddać. Bo wybieramy wtedy to, czego nie chcemy, tak? Nic się nie kosztuje myśleć pozytywnie. Nawet jeśli w to nie wierzysz. Powtarzamy Wam po 100 razy. Nie musicie w to wierzyć, macie się tylko przy tym upierać. I kiedy przychodzą te negatywne emocje, pozwól sobie na nie. Wykrzycz się, wypłacz poduszkę, kiedy potrzebujesz. Jeśli lubisz sport, idź uprawiaj sport. Weź kilka głębokich oddechów, zrób opukiwanie EFT, idź popływać, cokolwiek, tak, żebyście poczuli się lepiej i wtedy kontynuujcie manifestację. Ale jeden podstawowy warunek: pilnuj swojej diety mentalnej. Nie powtarzaj, nie działa, nic się nie dzieje, ta osoba mnie nie kocha, ja powtarzam tyle razy afirmację, ta osoba mnie nie kocha. Nie, bo wtedy co? Wtedy po prostu się wahacie. I co dostajecie? Zachowania hot and cold, tak? Te ciepłe, zimne. One właśnie stąd się biorą, że tu afirmujecie, a za chwilę nie działa, nic się nie dzieje, ta osoba mnie nie kocha. Także pamiętajcie o tym, wyrzućcie emocje i następnie przechodźcie dalej do waszych technik i właśnie wejdźcie w ten stan ja to mam. I obojętnie co czujecie, macie trzymać dietę mentalną. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.